Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy wtorek. Tak, tak, wczoraj nie było słowa na dobry dzień, ale spowodowane to było tym, że musiałem odpocząć, musiałem się zresetować po tygodniu w radości. Nie to, żebym narzekał, to był dobry czas, dobrze go wspominam. Jak pewnie zauważyliście, też uczestnicy obozu mają bardzo dobre wspomnienia i już tęsknią. Myślę, że każdy z nas tęskni już do tego wspólnego czasu w radości i już nie możemy doczekać się przyszłego roku. A może coś uda się zrobić zimą, ferie zimowe. Zobaczymy. Wszystko to odkładamy, przedkładamy Panu Bogu i, i zobaczymy, jak Pan Bóg nas w tym wszystkim prowadzi. Ale kochani, dzisiaj słowo, które, które jest takim wezwaniem, Bożym wezwaniem do Mojżesza i Bożym wezwaniem do Izraela, ale też Bożym wezwaniem do, do nas dzisiaj tutaj, żyjących w dwudziestym pierwszym wieku. Myślę, że każdy z nas spotkał się z takim postrzeganiem nas jako takich świętych, świętoszkowatych. Bardzo często myślę, że słyszymy słowa od ludzi tego świata: nie bądź taki święty, albo nie bądź taki świętoszkowaty. Spowodowane to chyba też jest tym, że żyjemy w takim kraju, w którym świętość kojarzy się z czymś, co jest związane z Kościołem katolickim, a więc takim wyniesieniem na ołtarze, że dopiero jak papież ogłosi kogoś świętym, to wtedy człowiek mo- można mówić o nim świętym. Ale to jest zakłamanie prawdy, bo zobaczcie, że w Bożym Słowie Bóg wzywa Mojżesza, aby przekazał całemu zgromadzeniu Izraela takie słowa: bądźcie święci, bo ja jestem święty, wasz Bóg. Trzecia Księga Mojżeszowa, osiemnasty, dziewiętnasty rozdział od, pierwszy, od pierwszego do drugiego wersetu. Bóg wzywa mnie i ciebie do tego, żebyśmy byli święci, do tego, żebyśmy żyli życiem świętym. Możemy tak żyć, możemy być święci wtedy, kiedy jesteśmy oddzieleni od tego świata dla Pana, kiedy żyjemy dla Pana i z Panem. Kiedy całe swoje życie powierzymy Chrystusowi, to wtedy możemy powiedzieć, jesteśmy święci, żyjemy świętym życiem. I to jest też takie wezwanie do nas żyjących w dwudziestym pierwszym wieku. Bo zobaczcie, że trudno jest dzisiaj żyć życiem świętym, oddzielonym dla Pana, tylko i wyłącznie. Musimy i powinniśmy rezygnować z wielu rzeczy, aby nasze życie było życiem świętym, życiem, w którym Bóg będzie miał upodobanie. Chciałbym Was dzisiaj zachęcić, aby ten dzień i nie tylko kolejne dni, które są przed nami, były dniami, w których będziemy, tak jak mówi to wezwanie, byli święci, tak jak nasz Bóg jest święty. Radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro.